Dobry, nowy odcinek wjeżdża dzisiaj. Mam zamiar zrobić daily, ale nie wiem, czy jestem na to gotowy. Nie wiem, czy wy to przyjmiecie. Nie wiem, może od jutra zacznę. Nie wiem, nie wiem. No nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dzisiaj zagramy sobie znowu w Rivalsy. Albo Steal a Brainrot Rivals. Steal Rival. Steal Rival. Rivals. Będzie na pewno więcej kontentu z Rivals. Yy, Steal a Brainrot będę nagrywał po prostu wtedy, kiedy będą update'y. Yy, nie mogę się doczekać nowej mutacji. Znaczy edyt... Ed, e, nie um, mutacji, tylko efektów. Bo jest nowy ef- będzie nowy efekt. Nazywa, będzie się nazywał... No nie wiem, jak to nazwać, no. Ale może to będzie Polska. Ale nie wiem. Miejmy nadzieję, że to będzie Polska. Nie mogę się tego doczekać. Film będzie długi. Nie tak długi, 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 długi. Jak na moim jedne, z jednym skąd. Bo tam to dopiero były długie filmy, prawie dwugodzinne. Nie wiem, czy mi, nie chciało mi się po prostu, ale żeby było więcej kontentu, to... O, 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 wreszcie. Ui, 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 ui. Pyk. Raz, dwa. Baby, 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 baby. Dobra.
O, gościu chce tylko knajfa. No dobra, mogę z nim zagrać na tego knajfa. Au! Gryzie! On ma podobny level do mnie, gościu. Ja się z nim tu na knajfika biję, a tamten z R P G już łota. No, oberwał! A! Puszka! Gdzie on jest? Tu. No, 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 przecież. No i... Przecież gościu tego knajfa. O co ci chodzi? Oberwał. Knajfika. Bro, używaj tego noża, no ja chcę się z nimi naklepać. Ja chcę ich naklepać. I później używać R P K. No nie teraz. No teraz. Nie widzicie, co się robi. No weź go! Dzień dobry. Nie oberwał?
W, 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 W. Miau. Au. Umrę, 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 umrę. Jestem na hita. Weź go, weź go. On ma full. Ała! Leż, śmieciu. Gdzie on jest? Nice. No w ogóle. Lubiłem. Ale mi bębnie w uszach. Au! Nie oberwał. Oberwał! Pierwsza runda wygrana. Chcę sobie poglądać YouTube.
Biec, co jest?
Jest!
Jak ty jesteś dobry z tego!
Mamy to, jakie zagranie!
<laughs> Let's go! Okej, dlatego Teddy no mnie teraz ta broń, ja to widzę tej, tej broni tak nie lubię.
O nie, flash.
Bo nie wiem z niej grać.
Nic nie widzę, nic nie widzę, Simon.
Okej, dlatego... Ej, Teddy, tu jesteś na blisko, uważaj, żeby cię nie wciągnął w ten taki płomień, czy nie wiem, co to jest.
Z leży! Leży pierwszy!
Okej, czekaj, Teddy.
Wciągnął mnie w płomień, no nie!
Trzymajmy się razem! A no tak, jak mam się trzymać razem, jak ciebie już tu nie ma?
No właśnie, Simon.
No to uwaga, na spokojnie, na całe szczęście. Jestem troszeczkę więcej H P mam od niego i większy level też troszeczkę, dlatego fajnie było nie przegrać. I leży!
Pięknie!
Teddy, tak się widzę, byłem pewny, że to przegramy. O nie, co to jest? Teddy, <laughs> nie! Ta broń jest naprawdę zła.
No nie, ja nigdy nie ogarniam tej broni.
Uważaj ty na flary, tak szczerze. O właśnie, bo te flary niby zadają...
Dostał pięćdziesiąt pięć!
Co? Kiedy go trafiłeś?
Znowu pięćdziesiąt pięć leży! To jest moja ulubiona broń, Simon.
No nie.
Zapomniałem, że z niej zawsze trafiam.
No to, to uwaga, Teddy, dawaj chociaż raz go traf. No to uwaga.
No teraz to trochę średnio.
Dawaj, Teddy, nie, to jest, to jest typ, uwaga, pięknie. I proszę.
Dawaj, dostał z flary!
Ostatni raz go trafić, muszę tylko jeden, jeden raz. Dlatego to nie, on naprawdę tak się będzie bawić, teraz on leży.
Wow.
Dlatego tak się widzę, w tej udało mi się wygrać i ten tryb jest serio mega fajny, bo ja każdy ma takie same szanse.
Nice. Snajpika.
Epicki!
Ale propos tych samych szans jest wtedy jeden jeden, dlatego teraz rozpoczynamy grę i od tej zależy, czy to wygramy, czy sobie przegramy ten tryb. Dlatego Teddy w tej trzecia runda i co oni mają za level? <laughs>
Ja nie mogę. trzysta siedemdziesiąty czwarty sześćdziesiąty szósty level.
Um. Dobra, Teddy Crossroads, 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 Arena, no nie, <laughs> ale to będzie szybkie wędki.
No nie. <laughs> Dobra, Simon, albo my, albo oni.
O nie, słyszysz to jakieś dziwne dźwięki? Co tam się dzieje dlaczego?
Wow, przegrany.
Co się dzieje z moją kamerą?
No i to robię ci T-bapa.
Co się z twoją kamerą niby dzieje? No to uwaga, widzę tu Teddy jednego, co jest?
Leży Simon!
Pierwszy go zabij.
Jak tylko... Ej, tam jest drugi, uwaga, tam jest drugi! Teddy nie gin, próbuję ci pomóc i leży!
Co? Pięknie!
Pyk, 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 pyk.
Ej, co jest Teddy, jakiego Prime odpalił?
Pyk, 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 pyk.
Nie damy się tak łatwo, Simon. Mogą mieć trzysta levela, ale my umiemy grać.
No, no...
Pusta dupa.
Właśnie tak się mamy teraz y, paintballa, dlatego tak się jak się chyba poddaje łatwiutko. Uwaga, proszę, gdzieś tam wyrzucam i myślę, że chociaż zostanie jednym, no ale taka troszeczkę średnia, dlatego ja po prostu mam paintball.
Oho. Oho.
Ej, Teddy jak podchodzi pod ciebie, to mu pomagam! Oj, zostawić Teddy'ego!
Dawaj, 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 loły mają, dawaj!
Idę.
Jeszcze jeden!
O, zostawić Tendersa! Boom! Leży pięć H P z shotguna na blisko, co jest niesamowite!
No nie.
Oho, dlatego widzę, przed chwilą powiedziałem, że on jest słaby, więc drugiego shotguna.
Go obiłem.
No, super, Simon. Teraz co to robi?
Oj, zaraz, co to było? Teddy, proszę, pokonaj jednego.
To siedem H P mu Simon zadaje, no!
Teddy osiem H P mu zadałem, widzę, tak się ten shotgun w tych rivalsach nie wiem o co chodzi, ale to jest średni. Aha, jakby ktoś widzę, nie mam trzydzieści dziewięć i streaka jeszcze. No nic, dlatego...
Ten typ w ogóle lata i się obraca.
<laughs> Dlatego tak się spokojnie, ty na pewno mamy szansę na wygraną, nie przejmujemy się, tylko lecimy i wygrywamy.
Spokojnie, Simon, spokojnie, nie takie rundy się wygrywało.
Oj, tak się widzę, jeden ma tak mało H P, ten starczą, że to szok, Teddy. To uwaga, próbuję.
Leży!
I on, Teddy, on ma cztery mega mało ma. Daj mu się we dwójkę na niego, pięknie, jeszcze mniej leży.
Spokojnie. Pięknie! Essa!
Oj, tak żeby pewnie, że zginę.
Okej, dlatego ten jest zwykły skar i nóż, dlatego uważaj z tym nożem, potem będą chcieli...
To jest idealny ekwipunek dla nas, Simon.
No właśnie, potem będą chcieli podlecieć, co jest Teddy?
Leży!
Co jest? Granatem jednego pokonaliśmy!
Pięknie, Simon. Dawaj tego drugiego.
Teddy, on ma minus siedemdziesiąt pięć, minus pięćdziesiąt już.
Dobra, już go widzę, Simon, i leży, króciutko.
Ej, co jest? Ich nam fory dają. No i teraz snajperka, dlatego Teddy tak szczerze, ja bym trochę się bał, bo oni są na telefonach, a na telefonach jest auto namierzanie. No to uwaga, nie trafiłem, nie trafiłem kolejny raz, znowu od lekko trafiłem, minus pięćdziesiąt.
Spokojnie, Simon. Leży.
Co jest, Teddy? Ty pokonałeś tego lepszego chyba. Ej, to za...
I uwaga, Simon, drugi też leży.
Leży, co jest? Co ty, Teddy, robisz? No i widzę, tak się się po- za bardzo ucieszyłem. Znowu łuk!
Spokojnie, Simon, damy radę.
Okej, dlatego widzę, tak się ja tu nie będę próbować z łuku, nie będę dawać prosto, bo jestem nubkiem. Jedyne co to z tych, próbuję tych pistolecików. Nie, tak się, po co powiedziałem z pistolecików wyciągnąłem to, ale liczyłem na to, że może fartem mi się uda trafić ten łuk, a łuk naciągnięty na dwieście procent to zawsze dużo H P daje. Co jest?
I leży, Simon.
Dlatego tak się widzę, Teddy jest najlepszy, bo...
Tak się w to gra.
No właśnie, ponieważ nie dość dlatego, że wygraliśmy grę z Teddym, to w tym momencie widzę na ekranie macie trzy osoby, które wygrały prezent i widzowie miesiąc skończył Robuxy. Dlatego Teddy powiedział, że on dla nas wyśle prezenty teraz, dlatego całkiem w górę dla Teddy'ego. Dlatego tak, że ja widzę nie nagram jak kupuję, bo nie mam Robuxów, ale macie te widzę potwierdzenie, że te osoby serio to dostały od Teddy'ego.
Kupiłem.
Od dziś tydzień azjatycki w Lidlu. Ekstrakt z miąższu kokosa Vitazja czterysta dwadzieścia pięć mililitrów. Dwa opakowania plus jedno gratis. Wszystkie sosy Vitazja dwadzieścia pięć procent taniej przy zakupie dwóch. I makarony Vitazja już od złoty dziewięćdziesiąt dziewięć.
Lidl, to się opłaca.
Snajperki.
Dzisiaj widzę dołączyłem na Rivalsy, ponieważ gramy w chowanego, ale jako mały versus duży.
Dlatego w tym momencie macie dziesięć sekund na schowanie się, a kto wygra, dostaje skrzynki, macie całą mapę do dyspozycji!
Okej, no to tak się wtedy szuka wielki Jerry, który ma trzy tysiące H P. I ja mam pewien pomysł na pierwszą swoją kryjówkę, a mianowicie jest oto taka zwykła kryjówka, ponieważ w tym jakby małą broń przez apteczkę i dosłownie nie będzie widać.
A więc trzy, dwa, jeden, czas się skończył, zaczynamy!
O nie, dlatego widzę, zobaczcie, że to w tej Jerry jest serio ogromny i tak tupta, że to szok. I tam widzę dwóch ludzi pierwszych, ale Jerry ich nie widzi. I o, o, jak blisko mnie był, co jest?
Gdzie wy jesteście? Wyłaź, mam taką specjalną broń! Wskakujemy sobie tutaj i czy ja przypadkiem kogoś nie widzę?
O, Jerry, nie ma mnie tutaj, na renówku.
O, wynoś się!
Haha, uciekam ci, nie znajdziesz mnie teraz.
Dlatego tak się widzę, w tej Jerry znalazł już na początku Teddy'ego, ale się go nie pokonał. Dlatego Teddy, jeżeli nie słyszysz, strzelaj w Jerry'ego, bo jak go pokonamy, to wtedy jakby my to wygrywamy, czyli chowający się.
Dobra, strzelam.
Okej, no to tak się widzę, musi być serio mega ryzykowny, bo jak się wkurzy, zacznie mnie gonić, to wtedy musi dosyć szybko uciekać, to to bądź!
O. Jerry, dostałeś hity.
Ej, czyli dwa hedy już
Chodź tu, Teddy!
Ała, dostałem, Simon, pomóż.
dostałeś! O, dlatego czekaj, biorę go teraz na siebie. Ej, Jerry, chodź tutaj, wielki, wielki nubku!
Co to ma być? Wy serio chcecie zginąć, nie dostaniecie skrzynek?
O nie, o nie, dlatego tak się widzę, w tej Jerry mnie serio goni już, dlatego czas na następną kampę!
O, ginę, Simon, pomóż.
I nie, widzę, tak się nie wiem jak wejść nawet na ten dach teraz, a bardziej tamto, bo on tu stoi!
Uciekaj, Simonek!
O nie, zaraz co to jest, to dobra, widzę.
Strzelaj do niego.
Czas na tą kampę! I najlepsza kryjówka, którą mogę chyba aktualnie zrobić, to jest oto ta, dlatego uwaga, Jerry, masz go?
Czy ja kogoś mam? Dwie osoby widzę na górze, które zaraz tamten już nie będą, jak tam wejdę.
Oho, dlatego widzę, zobaczcie, a to w ten Jerry serio tam idzie i co jest, został zrzucony!
O, o.
Nie no, cały czas jakieś panówki do mnie z góry strzelają, zniszczę was zaraz!
Jerry Nubeczku, jestem tutaj! Spróbuj mnie złapać!
Odsuń się, to bo zaraz wybuchniesz!
O!
O nie, no to tak się widzę, co jest, Teddy podszedł.
Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw!
Nie, <laughs> ale mu to H P zadało.
O, Jerry, pomoc! O!
O, jeden już spadł! A więc czas na kolejnych, muszę wreszcie wejść na ten dźwig!
Okej, no to tak się, no nie widzę, nie wiem, czy widzieliście, Teddy odpadł. Ale teraz patrzcie na to, Jerry jest idealny na widzę, że pójść teraz tutaj, aby się schować i ten gościu zeskoczył z tego dźwigu i tam jest na spawnie ich. No to jest szansa, że Jerry jakby nim się zajmie, a nie mną. Jednak to, co widzę, ważne, musimy pamiętać o tym, że to jest nieskończoność czasu, macie jakieś napisane i dopóki my nie pokonamy Jerry'ego, on cały czas może nas znaleźć. A tym samym wygrać i co jest, każdy z tego dźwigu zeskoczył już. I już chyba nawet wiem czemu, ponieważ Jerry tutaj tam wchodzi właśnie, to uwaga, boik, strzelamy w niego.
Uciekać z tego dźwigu, was zniszczę!
Tak, jesteś tego Jerry taki pewny? O, o.
O, patrz, prawie go złapałem!
Oj, Jerry, to jestem ja przecież! O, dlatego tak się muszę uciekać, ponieważ Jerry już cztery tu przed... Nie, <laughs> sam spadłem!
No to chyba kończymy tą gierkę. Kolejny właśnie spadł na dół i gdzie mamy ostatniego?
No nie, tak się widzę, nie widziałem, jak tak szybko się to stało i teraz uwaga, Jerry wielki spada i pokonał ich!
O, pokonani!
No nie, dlatego tak się, Jerry, jesteś o wiele lepszy, wygrałeś, ale tylko pierwsza runda. Dlatego zgodnie z obietnicą, Jerry, muszę dać oto tą skrzynkę, to aż prawie trzysta robuxów, to jest serio mega dużo. Ale spokojnie, ponieważ ty mi ją zaraz odejdziesz w następnej rundzie. I widzowie, zobaczcie, to wtedy jakiś gości w okularkach, dlatego wiecie, co robimy, chłopaki.
Bierzemy wymiar!
Lecimy!
No właśnie, ponieważ na tej mapie jest jakby taka sekretna kostka, do której można wejść i ja tam na sto procent będę chciał wejść.
No właśnie my też, Simon!
No, ale jak wy też, przecież jak będziemy chcieli w trójkę tam wejść, to się skapnie o tym, dlatego nie możecie tam iść, bo to moja kryjówka.
No, nie ogarniemy to!
Nie, Simon, jak tam wejść?
No nie, dlatego tak się widzę wtedy, skoro oni chcą wejść do tej kostki, to moim zdaniem to się źle skończy. Dlatego ja może do tej kostki pójdę
Chodzić na słowo.
Simon!
później, a teraz chowam się gdzieś tutaj, Teddy, co?
Musisz mi pokazać, jak się wchodzi tej kostki, bo ja nie wiem.
Ale Teddy, zauważ, to jest bardzo zły pomysł, patrz na to, tam stoi Jerry i ten gość na sto procent już tam widzi. Dlatego ja bym Teddy zrobił coś takiego, że po prostu schodzę na dół i tutaj jakąś kampę sobie weźmiemy. Tak, aby nawet nie widział, że o tu, tu przy tym obrazie. I tak się widzę, wiem, że jakby to nie jest dobra kampa.
Widzę go!
To może do niego nie strzelaj, Teddy, bo tu
Strzelać!
Dziękuję za oglądanie.
podejdzie wtedy.
Aaaa!
Ja już mu trochę życia zbiłem!
Aaaa!
Przypominam tylko, żeby zostawić suba,
No nie, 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 zaraz widzę szybko.
Dobrze, Jerry,
lajka
Muszę wyłączyć teraz to.
Jerrynator!
i wyczekujcie nowych odcinków.
O! Jest tu! No nie mogę, snajper,
Nara!
Simon, cicho, cicho!
uciekłem.